It appears that there are more holes in this area.
I count seven in total. Wait, what is this monk up to?
This ritual must be what caused that explosion earlier. We must stop this monk before he completes all seven rituals. Make haste!
Hello, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Age of Mythology, chińskiej mitologii.
准备好了。
A dzisiaj widzę, że musimy powstrzymać wszystkich tutaj siedmiu ziutków.
The monk has reached the second hole.
Aha, musimy powstrzymać ich przed ukończeniem wszystkich rytuałów. Czyli trzeba się jak najszybciej zabrać
有什么吩咐？遵命。
za tworzenie wszystkiego praktycznie. Więc co, działamy sobie. Trzeci odcinek. Czemu mi to mruga? No tak, ja wszystko wiem. Znam możliwości. Staram się jak najszybciej wybudować centrum. W centrum wyszkolić nowych rekrutów takich.
准备好了。
O, dostałem innych.
采集工。
是的，好的。
Szybko się robią? A nie, to nie oni, że oni się robią, tylko... <clears throat> A rozumiem.
什么事？遵命，准备好了。
什么事？
Przemyszy.
矿工。
Idź do Golda.
有什么吩咐？
Oni w czwórkę z jednego krzaczka zbierają? Spoko. E, musimy się rozwinąć szybko i zaatakować po prostu
什么事？
tamtych ziutków. A co znaczy, że
遵命。
potrzebujemy się, nie wiem, przegrupować i ulepszyć. Naprawdę. Dwie i pół minuty.
准备好了。
Musimy grać szybkie tempo.
樵夫。
Zbierać to, co wokół, a potem resztę. Tak mi się wydaje, że to będzie najrozsądniejsze.
什么事？有什么吩咐？
Nie, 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 przyjacielu, tu musisz świątynię wybudować, żebyśmy, żebyśmy mogli się
好的。是的，出发。
什么事？
tutaj
樵夫。
uzbroić w następną erę. czterysta mięsa jeszcze potrzebuję i świątynię.
什么事？樵夫。
Reszta jakoś pójdzie. Jakoś pójdzie, zobaczymy.
Ojeny, żeś tak to szybko świątynię budujesz, że nie wiem.
是的。是的。
Co z tym mięskiem? Dobra, mięska mamy już czterysta. Ale strasznie wolno budują. Strasznie się wolno rozwija to wszystko. Dobra, mamy czas do tego, aż skończę te siedem.
什么事？
Więc trzeba przyspieszyć.
是的。
Dobra, możemy awansować. Nie wiem, jaki chcemy wziąć. Ale wezmę chyba tego. Ma fajne skille jakieś. Myślę, że się przyda to na pewno.
什么事？采集工。
Wybudujemy jeszcze innych ziutków. Niech wszystko działają, niech wszystko robią. Ja jestem za tym, żeby to wszystko jak najlepiej ulepszyć i potem zaatakować po prostu.
有什么吩咐？
To, to możemy zniszczyć tą dziurę w ogóle, też spoko. Jestem za, a nawet za. Dość długo z tym mięskiem wam schodzi, a jest aż przeznaczonych do tego dziewięć osób. Masakra. Ale myślę, że damy radę, damy, damy. To jak nie my. czterdzieści siedem sekund do drugiego rytuału. Zobaczymy, jak będzie w drugim robił. Magik. dziewięćdziesiąt siedem procent, osiem i stuwa. Super. Dostałem jakiegoś ziutka. Wojownik z terakoty, Terracotta Warrior. Ich to bym w sumie chciał wybudować taką armię całą nawet.
准备好了。
Ale czy będę w stanie, to nie wiem.
是的。
Dobra, budujmy zbrojownię. Po zbrojowni jakieś koszary, bo potrzebujemy wojska. <clears throat> To bank, to na bank, to na bank.
准备好了。好的。
No budujmy je blisko wyjścia stąd. Ale fajna miejscówka w koło. Nie za dużo się dzieje.
The monk has finished his ritual at the second hole.
Dobrze, niech Monk sobie kończy. My to zaraz nadrobimy. A przynajmniej gorąco w to wierzę. Ale wy długo budujecie, no.
The monk has reached the third hole.
Szybki jest.
什么事？是的。
Mm, ogrody, potrzebuję ogrodu.
好的。
什么事？好的。
Aha, tutaj żeby awansować do trzeciej, to potrzebuję osiemset mięsa i pięćset golda. Dobrze, też się da zrobić, myślę. <clears throat> Jak tutaj ten gold wygląda? Jeszcze tysiąc mogą wziąć, niecały. Dobra, dobra. Niech ogarną wszystkie te kurczaki. Dobra, tego nie będę ulepszał, bo nie opłaca się w sumie, bo oni tu już będą kończyć.
准备好了。
Dobra, potrzebuję trochę tego teraz.
是吗？
Co się dzieje? Czemu mnie atakują? Nie! Ja zużyłem skilla. Ja zużyłem skilla, którego nie przypadkiem kliknąłem. No nieźle. Nieźle. Maniana się odwaliła.
准备好了。
是吗？遵命。
Jeden.
准备好了，樵夫。
Dobra, przyjaciele, idźcie sobie tutaj do drewna. Ajajajajaj. Dobra, ale nie sądzę, żeby mi to aż tak będzie przeszkadzało.
准备好了。有什么吩咐？樵夫。
Szybko, przyjaciele, zbierajcie to drewno. Bo nam się przyda na pola. Ile to pole w ogóle ma?
什么事？
siedemdziesiąt pięć jedno. Ulepszyło się to już? Nie, jeszcze nie.
准备好了。好的。
Jeden i dwa.
遵命。
是的。
Dobra, teraz tego też weźmiemy.
遵命。遵命。
Masz sobie pole. Ulepszone. Oczywiście nie mogę zbierać szybciej, bo... Bo wiadomo. Nie mam ulepszonej ery. Nie awansowałem jeszcze sobie. Mm, to chcę.
是的。
Widzę, że tutaj niektórzy już pokończyli.
矿工。
Idźcie do tego golda tutaj. <clears throat> Może coś po drodze znajdziemy jeszcze. Ja spróbuję w ogóle zaatakować już ludzi. Tylko dorobimy jakieś wojsko. Myślicie tu to wojsko. Coś dorobimy po prostu i może, może, może ruszy. Będziemy walczyć i w trakcie, i ulepszać w trakcie też. Że to dobry ruch. Z naszej strony na pewno.
I jeszcze jednego możemy, dobra. Musimy znaleźć kolejną kopalnię złota. Bo inaczej długo tak nie pociągniemy. Dobra, szybko się ulepszą i ja będę leciał z nimi właśnie do pierwszego chyba nawet. Czy tam do drugiego rytuału, nie wiem. Ale muszę po prostu już to zrobić. Dajmy jeszcze trochę golda i ulepszymy sobie tarczę. Bo to się też na pewno przyda. Dobra, już mogę. Dobra, już tej many mi tak nie trzeba. Jak na początku. Znowu zostałem atakowany.
准备好了。有什么吩咐？
Mhm, mhm.
好的。
Poczekajcie jeszcze chwilę. Idźcie tam, mam jakiegoś monka tutaj? Nie mam. Ziutka, który mógłby mnie leczyć w trakcie. Ta, tak, tak, tak. Jeszcze dwóch. No i tu już skończyli całego golda.
是的。好的，遵命，遵命。
Wejdźcie się tu, może coś tu jest. No jeszcze dwóch, dawajcie. Pójdziemy z taką armią, jak tu jest właśnie.
有什么吩咐？遵命。
Minimalistyczna trochę.
是的。
Ale może uda się coś ugrać.
是的。
什么事？
Ostatni? Dawaj, przyjacielu. Tu już na razie nic nie mam w tej erze do ulepszenia.
有什 么吩咐？
Czekamy na to, dobra.
准备好了。好的。
Ale idziemy tutaj do pierwszego po prostu. Dwie minuty do skończenia trzeciego rytuału. Nie możecie się aż tak rozdzielać. Musimy atakować zwartą kupą, grupą.
开战。
Ty jakiś silny ten żołnierz.
遵命。遵命。
Co, mam to jakoś zniszczyć?
攻击！
Może zaczniemy od tego. Tu jakieś bycze małpy.
开战！
Jeszcze jakiś krokodyl?
攻击！
Dobra, teraz krokodyla i potem tego żołnierza. To nie, no ten krokodyl jest za silny.
准备就绪。
Wszyscy na tego krokodyla, zadźgajcie.
攻击！
Dobra, teraz to. Jak tam moi ziutkowie?
是吗？好的。
Nie chcecie czegoś sobie znaleźć, jakiegoś golda gdzieś w pobliżu?
遵命。
Zobaczcie, co tam jest.
是的，出发，出发，遵命。
Tutaj niby mogę zaatakować, ale nie mogę, nie?
出发。好的。
Chyba żebym potrzebował jakichś maszyn oblężniczych, też by mogło być.
攻击。
Coś w tym stylu, ale no, no nie bardzo wiem. Nie bardzo to kumam. Ale dam, damy radę. Wiem, że dla niektórych ta rozgrywka może się wydawać jakoś nudnawa, ale jak ktoś zna tą grę, to wie, o co chodzi.
出发，发，开战！攻击！
Że to jest
This mountain pass is heavily guarded.
bardzo fajna, strategiczna gierka.
Perhaps we should search for a shortcut somewhere.
攻击！
Dobra, atakujcie, no.
准备就绪，准备就绪，
Musimy zaatakować ich wszystkich.
准备就绪。
有什么吩咐？
A wy co wy tu robicie?
遵命。
Macie tu jakiegoś golda?
是的。
Że się...
The monk has finished his ritual at the third hole.
出发，出发，出发。
Super, że skończył trzeci.
This area is rich in jade mines.
有什么 吩咐？
什么事？
We should set up a secondary camp here.
是的。
O, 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 o. Tu mamy dużo golda.
有什么吩咐？
Dobra, nie dam im rady, jak widzę.
The monk has reached the fourth hole.
Super. Nie dam im rady, ale... Zaraz wyszkolę kolejną armię do tego. Ich zaatakuję. <clears throat> dwanaście minut jeszcze niecałe mam na to, by to zrobić. No nie, no i atakują mnie tutaj z tej strony. Mógłbym jakiś mur wybudować. Przydałby się. Szybko szkolcie się i atakujcie tych typów tam, bo...
攻击！
Bo szkoda tracić, prawda? Prawda.
准备好了。遵命。好的，好的。
Wybudujmy tutaj domek, bierzemy całego golda. Mamy tu aż osiemnaście tysięcy golda.
有什么吩咐？
Niech oni tu obronią.
是吗？
Weźmy jednego ziutka, żeby jakiś mur wybudował.
遵命。好的。出发。好的。
Bo mur się nam przyda.
好的。好的，遵命。出发。有什 么 吩咐？
Dobra, nie aż tak daleko to chyba nie.
Po prostu niech buduje. Ja tutaj zrobimy sobie, myślę, że cięcie, a ja się to rozwinę i zbuduję armię. Myślę, że to bardzo dobry pomysł. Także słyszymy się za chwilkę. Witam bardzo serdecznie z powrotem w odcineczku. Patrzcie, rozbudowałem się wszystko, zabudowałem prawie wszystko. Tutaj odkryłem złoża, których wcześniej mówiłem. Wszystko działa, wszystko chodzi. A więc pozostaje mi tylko jedno. Doczekać tutaj z konfrontacji. Chłop jest na piątym rytuale, zaraz go kończę generalnie. Ale my już ich dojeżdżamy. Już ich teraz dojeżdżamy.
有什么吩咐？
Nawet nie ma co czekać. I był ostatni, wyruszamy atak.
出发。好的。
Przebijam się przez nich wszystkich, jak leci. Tym wszystkim, co mam. Trzech generałów, po piętnaście z każdej armii, prawie w trzech. Sześciu immortali. Nawet jeden wieśniak, którego tu nie potrzebujemy. Mhm.
樵
Przejdź się, kolego, tam.
是的。好的。
Idziemy do przodu.
准备就绪。
Bo chcemy powstrzymać tego typa.
好的。
Dobra, czy teraz moi ziutkowie, którzy, którzy są... O tak, oni mogą to zaatakować w końcu.
是的。遵命。
Oni mogą tu?
准备好了。
Znaczy dużo osób to może zaatakować, takich ręcz. Okej.
什么事？
Ma to sens teraz. Gdzie jest ten jeden ziutek? Idź sobie stąd.
是的，是的。
No idź sobie stąd.
遵命。
Nie wiem, idź sobie gdzieś tam.
什么事？
The monk has finished his ritual at the fifth hole.
遵命。遵命。准备好了。
No i co dalej?
出发。出发。
Z tego, że zakończył.
准备就绪。
To już jest nasze. Teraz my to przejmujemy.
准备好了。
The monk has reached the sixth hole. We must hurry.
准备就绪。攻击！
Ja jestem Harry. Ja jestem Harry, śpieszę się.
开战！
Dobra, niech jednostki ręcz zaatakują to coś. To jest wieżą oblężniczą, która stoi na naszej drodze.
准备就绪。
Jedziemy do przodu.
准备就绪。遵命。好的，好的。准备就绪。
Widzę, że już tutaj do nas dobiegają ziutkowie.
Ale za dużo was tu nie będzie. Czy ja tutaj coś tracę w tym momencie? Jeszcze nie. Jeszcze nawet nie, więc się cieszę. Ale generał podwyższają morale, a mam ich trzech, no nie. Także sama jazda, piękna jazda. Dobra, najpierw wieżę, żeby nas nie ubijała za pleców. Teraz dojazd ich wszystkich. Wbijamy, wbijamy. O nie, straciłem już dwóch żołnierzy. Tak się nie godzi. Dojazd, dojazd na nich. Teraz szybki dojazd tego tutaj. Dołu, portalu. Dobra, szybko te plecy ogarnijcie. Ogarnijcie szybko te plecusie. Dobra, dojazd. Mamy osiemnaście minut, jak zanim dojdzie do szóstki, ale myślę, że go dogonimy. To zniszczymy sobie to. Dobrze spada. Jestem zadowolony. Wszystko mi się tam rozwija. Zarabiam tutaj materiały, więc jest spoko. Teraz musimy dojechać tą świątynię. Nie możemy zostawiać śladów. To jakaś relikwia. Nie mam chyba czasu na relikwie zbierania. Nie wszyscy mogą trafić tam. Dobra. <clears throat> No to dojazd tutaj teraz. Dobra, Monk, cicho tej, cichaj tam Monk. Tu jest Monk generalnie. Zaraz go dojedziemy, no już go dojeżdżamy. Nie ma problemu, panie Monk. Ej, dlaczego niektóre jednostki są tam w dole u mnie? Gdy wcale nie powinny. Jak one tam weszły, to nie wiem. Jak ktoś zbudował wieżę w murze? No, co jest?
I mamy już dwóch żołnierzy straconych, nawet trzech. No oni tam schodzą, ale nie schodźcie tam, bo potem nie wyjdziecie z powrotem. To jest wasze przekleństwo, ale trudno. Trudno. Poświęcę was. Wasze imię będzie zapamiętane na wieki. Wszyscy będą je chwalić. Od wschodu do zachodu. Nagranie leci. Wszystko potwierdzone. Co się tam stało? Gdzie wy tym wojskiem niby idziecie? Dobra, nieważne gdzie idziecie, tam jest... Tam są wieże, wszystko was dojedzie. No wy co? Nie róbcie się tacy nieruchliwi. Fajni są ci oblężniczowi. I tak dalej. Co wy tam znaleźliście? Ogród. To stąd. Sięgnie? Nie sięgnie. O, są przy moich murach, ale... Ale wiecie jak to działa. Dobra, to zostańcie, pilnujcie sobie tej dziury. Monk, zaraz cię dojadę. Szykuj się na klepę. Jesteś na to gotowy, Monk? O, jakiś jeden ziutek co biegnie. Jak tam, Monk? Co tam, Monk, cwaniaczku? Dawaj, Monk. Szybciej się módl, bo rytuał ci się zaraz skończy, Monk. Dobra, ta wieża. Może ci Monk bramę rozwalę, żebyś sobie przeszedł do ostatniego rytuału. Co ty na to? A, że ci się Monk? Dobra, dojazd na Monka. Dojazd, nie mogłem go nawet zaatakować.
Explain yourself. What are these rituals for?
Oh, dear soldiers, please do not harm old Z here. I was merely following Jonsu's orders. These holes were made by Dirong, the Earth Dragon. Dirong will serve whomever completes these rituals.
Please, spare me! Donsu forced me to do this.
So you are Ji. Fear not, we have been searching for you. We can protect you from Danju, but we also need your help. Are you willing to lend us a hand?
Of course, most generous soldier.
Także dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnego.